Co to znaczy być chorym?
Bycie chorym, że się je za dużo słodyczy.
Ma katar lub kaszel.
Się źle czuje.
Ktoś dużo je słodyczy, to może być też chory.
Lub ból brzuszka.
Można zachorować, jak ma się kaszel.
I za dużo się pije niezdrowego picia i za mało zdrowego i za mało wody.
Skąd wiadomo, że jest się chorym?
Wiadomo, że ktoś jest chory, bo nie chodzi do pracy. Czego coś boli. Idę do pani doktor i, i, i pani doktor mówi, że ty jesteś chora na, na jakąś rzecz.
Smarka. Gil będzie leciał z nosa, wodnisty lub taki suchy.
Można poznać po termometrze,
Że kogoś coś piecze.
Może mieć gorączkę.
I gdy się zrobi a psik.
Kiedy się czuję niedobrze. Poszłam z mamą na spacer, a pojawiły się bakterie do moich rąk, no i bum, chora.
Skąd się biorą choroby?
Na przykład można mieć, mieć wi- wirusa. Choroby się biorą z bakterii. Gdy zarazki płyn do nas idą.
Koronawirus, przeziębienie.
I jest się chorym później.
Na przykład będziesz miał chorobę i spotkasz się z bratem na piłkę, to wtedy możesz właśnie za- zarazić brata.
Jakie znasz objawy chorób?
Em, e, Kaszel mokry, suchy.
Katar. Ocz, oczsiki.
Co się smarka. I można się źle czuć i mieć ból brzucha. Miałam wysypkę i musiałam spać z mamą.
Skawka. I jest gorączka.
No i miałam zasypkę. Tam, tam, tam.
Czy z każdej choroby można wyzdrowieć?
Tak. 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 E, niech, w niektórych nie. Bo niektóre są takie, że na zawsze można je mieć. No, nie z wszystkich.
Z cukrzycy.
Rak.
Raka niestety wtedy będzie trzeba umrzeć.
Co trzeba robić, kiedy jest się chorym?
Trzeba leżeć w łóżku. Się nie je. Nie je. Je się tylko lekarstwa. Leczyć się. Jeść, pić dużo wody i jeść zdrowe rzeczy. Trzeba leżeć w łóżku. I też trzeba się słuchać lekarza, jeść lekarstwa. I piję dużo wody. I potem iść do szpitala założyć <laughs> bandaż.